Być.
Witaj kolego, cześć.
No.
Cześć.
Witam.
No.
O mleku, jeśli chodzi o mleko, to jest superowo. Mleko jest super. Jest bardzo, mówię ci, jakie są zdrowe gołębie.
No, no.
A śmietanka jest zarąbista, jeszcze lepsza. Mi się widzi, bo dlatego, że gołębie to pobudziło.
Mm.
Jeszcze lepiej.
Tak, to jest bardzo mocne, siła, wiesz?
Tak, jeszcze lepiej, tak, właśnie, no.
Niesamowite. No, fajnie.
No to właśnie, to jest super. No dałem przez 3 dni, sobota, niedziela, poniedziałek.
Aha.
I już teraz gołębie ustawię sobie normalnie na niedziela i poniedziałek.
Na 2 dni pod rząd śmietanka i 2 dni pod rząd później mleko, wiesz?
No. Tak. Mleko, tak.
A jaką proporcję dawałeś tej śmietanki?
0,2 tego, no, te kreseczki, no, dwie kreseczki, a bo ja tak, no ten, no.
Aha. Da. 0,2 na liter.
Bo jak ja chciał zrobić 5 litrów, no mama będę przelewał, to nie, chyba nie, bo ja za dużo gołąbków nie mam, a nie daję im pół litra, na przykład 5 litrów, tylko 2 litry robię takie, o, no.
No, no. No. Tak, tak, zawsze świeże, to dobrze robisz.
No, zawsze świeże, tak, cały czas świeże, mleko zawsze świeże, tak, i super wygląda.
I całkiem pobudzone, te gołębie całkiem i odżyły, nie?
Ja pewnie, no, Przemku, jest super, mam gołębie, jeszcze zrobię, takich gołębi nie miałem jak teraz.
Fajnie, fajnie.
No, ale jako kubka jest twardo, elegancko, wszystko, jakie młode robię kubki twarde, to mówię ci, no.
No. Takie, tak, jak lezą w te gniezdzie, nie?
Tak.
Jak tak sobie i na okrągło ten.
Tak. No. Same kuleczki są wkoło miski.
Ja, tak jak nigdy, nie?
No, super, no. Tak, super jest, no.
Jak nigdy. I szybko rosną młode, nie?
Zarąbiste.
Szybko rosną.
Bardzo szybko właśnie, bardzo szybko rosną, no. Ja bym nie zaobrączkował, ja bym nie popatrzył, to szybko, że nie ubierze rączki nawet, tak szybko rosną.
Mm. Tak, tak, tak. Fajnie.
Tak, no. Jeszcze po tych drożdżach, po tym petogenie, bo im też daję, no to mówię ci, po te smole, uch, zarąbiście, no.
Mm. A kamikaze masz też, czy jeszcze nie masz?
Jeszcze nie ma, będę zamawiał po świętach u ciebie, bo na razie wiesz, o co chodzi, no.
Okej, bo już to wszystko mam, wiesz? Już mam wszystkie produkty i kamikaze też już mam.
No, aha.
Super środek, ale to też jeden dzień przed wkładaniem, jedna mała łyżeczka, wiesz?
No, wezmę te.
Na kilo karmy.
Mhm.
I jak przyjdą z lotów, dopiero wieczorem, jak już wszystkie są w domu, albo na drugi dzień rano.
No.
Nie że te pierwsze, że nażerą, a reszta będą potem patrzeć, wiesz? Ale lepiej na drugi dzień rano jeszcze znowu powtórzyć, żeby je odbudować.
Aha. A Przemku, jeszcze się jedno zapytam, a można podawać właśnie z tą śmietanką ten dopingowy, ten?
Ta smoła?
No smołę to nie, tylko smołę, tylko ten proszek.
Ja możesz też, można razem dawać, ja.
Aha, można, no to podziękuję.
Ja można, to jednocześnie. To śmietanka dasz na woda, nie?
No, no.
A ten proszek dasz na karmę, nie?
Do karmy.
Na karmę.
Na karmę, tak, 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 tak.
Ja, można jednocześnie dawać, tak? Można.
Mhm.
Nic nie robi.
Przemku, a tata zadzwoni do mnie kiedy, by mi podał te mikstury tam, o takie jeszcze, tam mówi, że ja nie znam tego mikstury.
Ja, to cię skontaktuję potem z tatą, to też ci podpowie ci tym wszystkim.
Dobrze, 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 no, no dobrze, no.
A ta smoła to jedna duża łyżka jest na 100 gołębi, wiesz? Już bardzo mocno.
Jedna duża łyżka, nie? No.
Jedna duża łycha na 100 gołębi i to się daje dwa razy w tygodniu razem z warzywami, wiesz?
Tak właśnie daję, właśnie, tak właśnie.
Bo inaczej tego nie wymiesza z karmą, bo to taki mocny koncentrat jest.
Tak, tak. <laughs> I jeszcze się na nią śmieję, bo <laughs> mam hamok cztery samce luźne, to się o wszystkie cztery razem poszło. <laughs> Łażą chłopa, co się jak nie wiem. <laughs> Muszę je porozdzielać wszystkie, bo nie będę leciał.
Aha, a te samce se parzą, ja?
No, bo takie są we formie, mówię ci tak, no.
No. Okej.
No. Tak są doprowadzone do takiej formy, że mówię ci, okropne.
Fajnie.
Tylko loty teraz, patrzowe loty, no ale jeszcze jest zima u nas.
A już wypuszczasz gołębie?
Bo minus.
Wypuszczasz?
Oczywiście, o, jakie lota, jakie szybkości mają, to...
To tak jeszcze nie było, nie?
No, mają... Nie było tak jeszcze właśnie, jak wylecą w powietrze, to mówię ci, tak aby na obrotach by je jaszcząb miał gonić, takie coś go.
I odchodzą od domu, tak?
Na takich obrotach chodzą.
Odchodzą.
Odchodzą, tak, odchodzą od domu, lecą w pierniki.
Aha.
No i tak nie ma i może z pół godziny, 20 minut przychodzą i znów w drugą stronę, na południe znowu i do czorty.
Aha. <laughs> Przed chwilą też jeden dzwonił, to powiedział, że bo on ma rozpłodowe otwarte i te jego lotniki też mają młode gniazda, to tak normalnie nie chcą latać, ale w tym roku na tych moich produktach one to latają jak szalone.
No, no.
<laughs>
No to ci mówię, w tamtym roku nie miałem twoich produktów, w tym roku mam.
Aha.
To na tych produktach okropnie latają i są bardzo zdrowe. A w tamtym roku nie chciały latać. Otworzyłem rozpód, nie rozpód, no ten lotowe i co, i tak latały tak było.
Aha.
Poklaskał troszkę, bo nakarmił młodego jeszcze, wiesz jak.
Also.
Ale młode też nie były takie, choć dawałem tam wszystkie, a to wiesz, to jest wszystko, ja wiem, jakie teraz są środki.
I te młode takie kluski, nie?
No.
Takie spokojne leżą, nie? W gniazdach. Tam nic nie piszcze, nie?
Oczywiście, oczywiście, super, no.
I te stare tak
Nie, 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 nie.
pompują je, że a choby takie kluchy, nie?
Tak, mówię ci, na drożdżach rosną, jakie zdrowe, bo ja widać nawet, że takie są, o, takie inne tego młódki są w gniaździe i mają piórka, o, takie inne są, no, nie to jak w tamtym roku, to takie, no.
Na drodze. Te. I zauważyłeś też, że piórojadów znikły? Że nie ma piórojadów?
W ogóle nie ma, właśnie obserwowałem, obserwuję gołębie, nie ma w ogóle projadów, w ogóle, no.
No. To fajnie.
Super, no.
Super. Dobrze, będziemy w kontakcie i cię skontaktuję jeszcze z tatą, o tam jeszcze jakieś pytania będziesz miał, to
No.
No, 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 bo bym chciał właśnie, żeby ten.
To tam się spytać jeszcze.
No, dobrze, dobrze, dobrze.
Z pierwszej ręki. <laughs> Okej, fajnie.
No, no, no.
Dziękuję za wywiad. Wiesz, ja to wstawię potem na YouTube i będziemy działać.
I jeszcze będę zamawiał gołąbki, to może później tak, nie, dopiero gdzieś w czerwcu albo jak, no.
Ja.
Może tak być?
Dobrze, dobrze, to.
No.
No, nie ma problemu, młode tam się naszykuje.
Bo mi chodzi o te samiczki, bo nie mam samiczek.
Okej, dobrze.
No. No, miłego dnia, życzę, dużo zdrowia, no, trzymaj się, no.
Okej, no dzięki, na razie, trzymaj się, cześć.
No, no, cześć, cześć, cześć.
No, cześć. I ty możesz mieć super zdrowe gołębie. Zamów dwa podstawowe produkty na początek, ASCAPILARCOCCI i śmietanka. I se sam przekonasz, jak super działają moje produkty. Zdrowie w gołębniku, zdrowie u gołębiach i zdrowie u ciebie, bo wtedy gołębie lecą, jesteś zaspokojony, że wygrywają. Wreszcie masz przyjemność hodowania gołębi. Zadzwoń! Wir sind hier im Dschungel. Da wächst alles. <laughs> Automatische Beregnungsanlage. Aktivation. Leci woda. Automatycznie. Codziennie 8 godzin. <laughs> Pa jako palma, a ta palma się spaloła obyż. Cecilaj. Ją trzeba zabrać, za mocne słońce. Szkoda się, że zniszczy. Wow, jak fajnie. Jeszcze pół godziny i potem stop. Wszystko się podlewa. Tutaj mamy Europejczyka. Hier jest Europejczyk. His number, jego numer. 039 039 2010 2010 3643 36 43. Cztery syny po nim, najlepsze lotniki okręgu Rzeszów. Najlepsze. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty pozycje po wszystkich lotach w okręgu Rzeszów. I druga najlepsza w Polsce. W pierwszej 20 było około 3 w Polsce. I czwarty był w pierwszej setce. To w pierwszej setce a cztery najlepsze narodowe czempiony w Polsce. A ta pierwsza w okręgu była druga najlepsza w Polsce. Też mam ją w rozpłodzie. To jest oryginał rasy kulbackiej. Four big champion in Regionalverband, four children.
Who I bred four children direct in Poland. Number 1, number 2, number 3 and number 4 position, Regionalverband, against some thousand brothers. And the best daughter was second national champion of Poland. I have the daughter in my breed. And I have the parents in my breed. And now I pairing him with the daughter of the famous Ramses. A teraz go sparuję z córką sławnego Ramzesa. Jetzt kriegt er die Tochter aus dem weltberühmten Ramses. Seine Kinder in Polen, im Regionalverband Rzeszów, von vier gezogenen Kindern auf der ersten, zweiten, dritten und vierten Position im Regionalverband gegen ein paar tausend Züchter. Das ist Weltklasse, Weltrekord. Und seine Kinder von den vier besten Regionalverband, drei unter den besten 20 in National in Polen. Against 30.000 Breeders. Das ist Weltklasse Taube. Und die Tochter habe ich auch in meiner Zucht, die zweite Nationaltaube von Polen. Alles von meinen Originaltauben. Europejczyk with Andalusia. Und jetzt bekommt er direkt die Tochter aus meinem weltberühmten Ramses. Da flogen die Nachkommen schon über 14 erste Konkurse. Auch Weltklasse Blut. Po nim też możecie sobie młodziki zamówić. From him you can order direct pigeon. Zobacz ta budowa, ta muskulatura. Coś pięknego. Very beautiful. The muskulatur, look. This is the best what exists. We racing from Südeast against the wind. The hardest race in Europe. This is not so easy like in Belgium or Netherlands from west race with the wind. My pigeon must fight in Austria over 2,000, 3,000 high mountains. In Netherlands, in Belgium, no mountains. Easy race, no forest. With the wind home. And my pigeon must fight against the wind or wind from the side. All my pigeon was starting in Austria, in Alp, Ennstal. Moje gołębie muszą z lotów mocno walczyć z południowego wschodu, z Austrii aż do Hagen przez wysokie góry Alpy. Nie tak łatwo jak z zachodu, jak Belgii i Holandry, jak lotują. Z zachodu, z wiaterkiem loty. Żadne góry, żadne lasy, płaski teren. Tu moje gołębie muszą walczyć. I dlatego tak się sprawdzają w Polsce. Super. This is the reason why my pigeons the top around the world. Because this original and the parents from him and all generation was fighting from Südeast against the wind. Stay only the best, the strong, and from the best we bred again. Tylko zostają te najlepsze, najsilniejsze i po tych najlepszych znowu ciągnę młode.
Teraz mam super stado, po których gołębie lecą na całym świecie. Now I have super breeders who children winning around the world. From Kuwait, Dubai, Iran, Iraq, America, Canada, Europe and all around the world. Top condition, top champions from Kulbacki Blood.